Dla każdej dodatniej liczby rzeczywistej x iloczyn pierwiastek z x razy pierwiastek stopnia trzeciego z x razy pierwiastek szóstego stopnia z x jest równy. I teraz wykorzystamy ten wzór, aby przekształcić każdą z tych liczb z osobna. I teraz pierwiastek kwadratowy z x to jest dokładnie to samo, co x do potęgi jedna druga. Jeżeli chodzi o pierwiastek stopnia trzeciego z x, to w oparciu o ten wzór ta liczba jest równa liczbie x do potęgi jedna trzecia. Natomiast jeżeli chodzi o pierwiastek stopnia szóstego z x, to w oparciu o ten wzór uzyskujemy tutaj na x do potęgi jedna szósta, no i tę liczbę oczywiście dalej musimy przez siebie przemnożyć. W kolejnym kroku zwracamy uwagę na to, że mamy tutaj mnożenie potęg o tych samych podstawach, czyli podstawa pozostaje taka sama, natomiast wykładniki musimy do siebie dodać. W związku z powyższym uzyskujemy tutaj x do potęgi jedna druga plus jedna trzecia i plus jedna szósta. W pierwszej kolejności dodamy do siebie te dwie pierwsze liczby. I teraz popatrzmy, tu będziemy mieli jedna druga dodać jedna trzecia. Mamy dodawanie ułamków zwykłych o różnych mianownikach. I teraz pamiętajmy o tym, że jeżeli dodajemy lub odejmujemy ułamki zwykłe o różnych mianownikach, to możemy zastosować pewien schemat. Taki, że taką sumę lub taką różnicę możemy zapisać w postaci jednego ułamka w taki sposób, że mianowniki tych ułamków przez siebie mnożymy i wynik stoi w mianowniku uzyskanego ułamka. Natomiast tu w liczniku będziemy mieli ten licznik razy ten mianownik, czyli symbolicznie zapisujemy to A razy D, dodać lub, lub odjąć ten licznik razy ten mianownik, czyli w tym przypadku będzie to C razy B. I wykorzystując ten schemat tutaj po znaku równości możemy zapisać, że w mianowniku mamy dwa razy trzy, a w liczniku jeden razy trzy dodać jeden razy dwa. W liczniku uzyskujemy zatem trzy dodać dwa, a w mianowniku sześć, co ostatecznie daje nam ułamek równy pięć szóstych. W związku z powyższym tutaj będziemy mieli x do potęgi pięć szóstych, przy czym to pięć szóstych to jest wynik dodawania tych dwóch liczb, ale tutaj jeszcze mamy plus jedna szósta i oczywiście o tym nie możemy zapomnieć. W wyniku tego tutaj w wykładnikach nie uzyskaliśmy dodawanie ułamków zwykłych o tych samych mianownikach, czyli wystarczy, że dodamy do siebie liczniki, więc tu będziemy mieli pięć plus jeden nad sześć, co ostatecznie daje nam x do potęgi sześć szóstych, czyli po prostu x do potęgi pierwszej, czyli najzwyczajniej w świecie po prostu x. Czyli widzimy, że tutaj prawidłową odpowiedzią w tym zadaniu jest odpowiedź A.